Nazywam się Anna Pawlik, jestem rolnikiem z gminy Kozielice w miejscowości Kozielice. Na tym polu, na którym właśnie widzimy tutaj pszenicę ozimą, w zeszłym sezonie został zastosowany OrCal. P H mieliśmy pięć i pół P H, teraz robione były badania, wychodzi sześć i pół P H, czyli został podniesiony o jed-, o jeden punkt procentowy P H. OrCal stosujemy pod uprawy kukurydzy, pszenic ozimych. Jeżeli wiosną, to do, zastosowujemy pod rośliny bobowate, takie jak łubin, groch. Stosując właśnie OrCal, nastawiliśmy się na niego, dlatego że poprawia gruzowatość gleby, widać, że jest lepsza przyswajalność masy organicznej, a także struktura gleby jest przede wszystkim o wiele lepsza. Resztki pożniwne się też i bardzo szybko się też i rozkładają. W Orcalu także zastosowany jest azot, fosfor i potas, co obniża ta dodatkowe koszty w gospodarstwie. Najlepsze efekty zauważyliśmy w uprawie pszenicy, a także w kukurydzy. W dzisiejszych czasach, kiedy ek-, sytu-, sytuacja ekonomiczna w gospodarstwach rolnych jest, no, no powiedzmy trudna, to OrCal bardzo dobrą robotę dzisiaj u nas robi. Yy, Podnosimy bardzo szybko P H gruntu, yy, poprawiamy strukturę gleby, gruzowatość. Przy dzisiejszych warunkach atmosferycznych zastosowanie Orcala jest bardzo dzisiaj korzystne. Tam, gdzie stosujemy OrCal, plony z zeszłego roku były o wiele wyższe niżeli tam, gdzie nie był zastosowany OrCal. Bardzo polecam ten produkt OrCal, dlatego że niewiele kosztuje, a przynosi bardzo dużo korzyści dla gospodarstwa i dla, przede wszystkim dla gleby.